Witam wszystkich swoich widzów w dzisiejszym odcinku naprawa lemiesza, czyli dospawam mu kawałek takiego dłutka. Tutaj obspawam to fajnie migomatem. Oczywiście zaraz ktoś powie, że to nie będzie trzymać, że ja przegrzeję lemierz, że tego. Otóż ja mam na to sposób. Czyli jak on się nagrzeje, to od razu go wrzucę, w... wsadzę go w piach. Nie w wodę, tylko w piach. Czemu tak robię? Bo tak robię. Oczywiście będę spawał tym małym idealem i drutem zero osiem. Yy, powiecie, że puści spaw. Raczej puści tutaj pęknie niż spaw. Oczywiście mam tam, pokażę wam potem, jak będę wymieniał, że mam już dospawane i sporo czasu tu chodzi. Oczywiście można by było go naprawić, go trochę poklepać, ale na razie mam tam, tamtą maszynę nie za bardzo sprawną, to muszę dospawywać. Oczywiście założę go za tylni i będzie to jako tako orać. Te dłutko tu mam kawał, ucięty z kawałka takiego lemiesza, który został złamany. Oczywiście też spotkał się z kamieniem i pękł. A tutaj no po prostu naprawię i będzie to się działo. Samego procesu spawania nie będę nagrywał, bo można uszkodzić sobie telefon, ale po pospawaniu pokażę wam, jak go przykręcę, jak to będzie wyglądało i może w następnym filmiku spróbuję, jak się będzie orało z tymi czubami. Dobra, jak u was y, mówią na część pługa zwaną lemieszem? Bo u nas na to mówią sośnik, nie? A jak w waszych regionach? I lemiesz po pospawaniu radzę wam go wsadzić tako w piach. Kiedyś taki stary kowal to robił. U niego trochę robiłem, ale mi gumat tak nie, prze, nie przegrzewa jak, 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 jak elektroda, nie? Ale schłodzić w piachu trzeba. Tylko pamiętajcie, nie w wodę, a w piach. Wolniej się chłodzi. Bo jak mocno szybko zahartujecie, to spaw może pęknąć. A tak wolniej się schłodzi, a się zahartuje.
Nie patrzcie, że tu jest bałagan. Kiedyś się posprząta. Jak widzicie, tak wygląda lemiesz, na którym orałem. Zobaczcie te dłuto, jak się wyszlifowało. I spaw trzyma. Może nie wygląda tak, jak wygląda, ale trzyma. Oczywiście ten lemiesz idzie, to można go naprawić. Tylko trzeba, mówię, uruchomić tamtą maszynę, nagrzać go i poklepać. Czyli pociągnąć ten czub i tutaj go trochę młotkiem zbić. Ale mówię, to trzeba mieć w czym dobrze nagrzać. Yy, możliwe, że kupię do niej, do tamtej maszyny wentylatorek, naprawię ją. Tu wam pokażę, jak to się robi. Zaraz przyniosę tamten. Powinien już się schłodzić. Zobaczycie, jaka jest różnica. I widzicie, on orał w tamtym roku i w tym roku i zdarł się dość dobrze i nie pęka. U mnie są kamienie. Tutaj go trzeba jeszcze by było poprawić, potem przyspawać. Jeszcze lepiej to obszlifować i poklepać. I jeszcze będzie chodził. Ale to kiedyś wam pokażę. I zobaczcie, jaka jest różnica, nie? Między tym a tym. Zobaczcie, może ten spaw siako tako będzie trzymał. Oczywiście ja tam nie umiem za bardzo dobrze spawać, ale coś nie coś, może trochę gorzej jak Jarek z Plutyć, ale prawie to samo, nie? On też tak umie spawać. Oczywiście, tu taki ten nalot to po gazie jest. Tutaj też trochę po, posmarkałem. Jakoś to powinno trzymać, nie? Jak myślicie, będzie trzymać czy nie? Powinno bynajmniej. Oczywiście się wydrze tak jak tutaj, nie? No, zobaczymy, przykręcimy. Słuchajcie, mam taką maszynę, taki malutki kluczyk Dedry. Lemiesz odkręci bez żadnego problemu. dwieście siedemdziesiąt newtonów. Polecam tę firmę. Mam sporo tych elektronarzędzi i na razie u mnie zdają egzamin. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Samego przykręcania lemiesza nie będę wam pokazywał. Najwyżej jutro nagram jakiś filmik z orki jeszcze, czy to będzie szło. Trzymajcie się zdrowo, młodo i bogato, bo ja jeszcze dzisiaj do lekarza mam jechać. Wiecie co, nic tak nie cieszy, jak się straci zdrowie. Tu mnie boli, tam mnie strzyka i to tak jest. No, będzie chodzić czy nie, jak myślicie? Raczej orać. Powinno. Dobra, pozdrawiam wszystkich widzów.